Dzień dobry. Takie kilka słów chciałem powiedzieć do tych wszystkich podniecających się śmiercią tego młodego żołnierza, który zginął na granicy z Białorusią. Oczywiście, tak jak mówiłem, PR-owo to jest fantastyczna rzecz dla tych nadzorców polińskich, bo była przeprowadzona przed wyborami do Eurokołchozu i zdała swój egzamin, że tak powiem. Wielu się podnieca. Zaraz, zaraz powiem jeszcze o polskim mundurze, bo tak wszyscy kurwa bronią, dla tych wszystkich broniących polskiego munduru. Albo dobra, od razu powiem. Do was wszystkich broniących polskiego munduru. Zapomnieliście, co polskie mundury kurwa robiły w 99 czy 2000 roku, jak jeździły na misje niszczące Jugosławię. Żaden, ja nie słyszałem wtedy, żeby jacyś żołnierze protestowali przeciwko atakowi NATO na Jugosławię. Jeździli na misje do Iraku, do Afganistanu, do innych miejsc, gdzie wszędzie ci terroryści judesejscy promowali swoją demokrację, zabijając przy okazji wiele set tysięcy ludzi niewinnych i rając wiele milionów również w sumie. Także polski mundur jest wystarczająco dobrze skompromitowany. Można jeszcze powiedzieć do tego odnośnie plandemii, to co się odbywało, że tam też nie było protestów zbyt dużych wśród żołnierzy. Wielu się wyszczepiło eliksirem, wielu policjantów się wyszczepiło eliksirem, wielu policjantów ganiało ludzi po różnych parkach, po lasach, bo zrobili zakaz wchodzenia. Dawali kary finansowe za brak przywry na ryju i co tu powiedzieć? No te zawody są skompromitowane generalnie. Tym bardziej, że oczywiście przykro jest, że ktoś ginie, bo to jest zawsze przykro. Natomiast tych wszystkich ludzi, którzy poprzez pandemię i to jakoś wam nie było wszystkim przykro, że musieli czekać na testy, żeby się dostać do szpitala, że musieli czekać na jakieś różne inne zabiegi, bo były różnego rodzaju obostrzenia i goście, którzy powinni sobie zabiegi wykonywać, siedzieli sobie na prywatnych tych Bo szpitale były pozamykane. Ja to pamiętam bardzo dobrze, jak gość leciał, kurwa, bo zadzwonili po niego z przychodni prywatnej koło szpitala. I w tym samym czasie robił prywatne zabiegi, co miał płacone za bycie przy pacjentach w szpitalu. Więc to też jest mundur w pewien sposób. Nie, co prawda biały, ale też mundur. I wiele, wiele innych rzeczy, do których używani są w tej chwili mundurowi do obcych interesów. Bo to jest mundurowy żołnierz, czy jakiś inny, to jest drugiej albo i trzeciej kategorii, bo pierwsi są obce służby, drugie to jest obce wojska, a trzecie dopiero są polscy mundurowi. Do najgorszych robót i do prowokacji będą przeznaczani. I jak zarządzi nasz nadzorca, jako mięso armatnie. Więc zastanów się dwa razy w tym okresie, który jest teraz, czy chcesz iść do wojska i zostać mundurowym i bronić polskiego terenu okupowanego. Bo iść na szkolenie, zrobić sobie szkolenie, zrobić sobie przeszkolenie z tego czy z innych rzeczy, to tak, idź, zrób, będziesz wiedział, jak się posługiwać bronią, będziesz wiedział, jak różne rzeczy działają jakby od wewnątrz trochę się coś się poduczysz, natomiast nie bierz udziału w tym teatrzyku pod nadzorem obcych państw. Tym bardziej trzeba być, tak jak mówiłem, niespełna rozumu, żeby iść na żołnierza w obecnym czasie i móc zostać, wiedząc, że może, trzeba mieć wyobraźnię po prostu, że może zostać człowiek wykorzystany w interesach obcych państw albo obcej grupy trzymającej władzę na naszym terenie. I teraz tak, kilka dni temu, no i jeszcze odnośnie tych wyborów, niedawno do Eurokolchozu, wielu, wielu naiwnych patriotów podnieca się tymi wyborami, tym wynikami, że tam Konfederacja tam się dostała, Ścieś Bozie gaśnicą też się dostał. Także oni wszyscy naiwniacy niestety, no, nie chcę nawet mi się już komentować, bo widzę te wszystkie wpisy tam tych różnych cieszących się, tych właśnie tych naiwnych patriotów i z nimi jest ciężka dyskusja, bo wiadomo, że taki LGBT-owiec czy jacyś inni lewaki, jakieś takie konkretniejsze, to z nimi nawet nie ma co dyskutować, bo tam jest, ale a tutaj niestety No można powiedzieć, że w wielu przypadkach ci ludzie jeszcze mają mniejszą wyobraźnię niż tamci. Bo tak to wygląda, że zostali wyrąbieni przez wcześniej te wcześniejsze partie pookrągłostołowe z Leszkiem Moczulskim, z Ligą Polskich Rodzin, z Palikotem, z Kukizem. Ci wszyscy, kurwa, wyruchali ich doszczętnie. A oni cały czas wierzą, że Konfederacja to jest propolska partia, że to jest ta dobra zmiana, ta dobra zmiana teraz jest właśnie, to jest ta dobra zmiana. Czy ten, który to tam z Europarlamentu też co tam był? Jedna, nie jedna Polska, kurwa. Już dobra, mniejsza z tym, który tam. Albo ci naiwni patrioci, którzy oglądają Kanał Zero. On ten Stanowski, wielki patriota, gość systemu, gość, który robi kasę właśnie na takich naiwniakach, kurde, oglądających go. On jest patriotą albo jakieś tam tematy patriotyczne porusza, czy wielkie, wielkie rzeczy. Dobra, mniejsza z tym. Odnośnie chciałem jeszcze powiedzieć tego niedawnej jubileuszu okrągłostołowego, gdzie bezpieka czy wojskówka trzymająca ówcześnie władzę i niszcząca Polskę od 80. lat, czy końca 70. Po przejęciu władzy, po zabraniu władzy polskim patriotom ówczesnym, którzy zbudowali PRL, odbudowali Polskę w 70. latach, Gierek, Jaroszewicz i tak dalej, to później była równia pochyła i przygotowywanie się do oddania władzy właśnie w ręce czosnkowe czy niewydrapane, i czego wynikiem było wyjazd do Nowego Jorku i spotkanie się z Rockefellerem i okrągły stół był układaniem się właśnie ówczesnych degeneratów ze swoją agenturą, czyli Bolkiem, czyli TW Student, czyli tam wielu, wielu innych, którzy później, w późniejszych latach zrobili kariery polityczne. Więc te wszystkie sceny z filmu Psy, gdzie tam te palenie tych archiwów, tego wszystkiego, to wszystko się odbyło. Oczywiście odpowiednie osoby porobiły sobie Kserokopie tych dokumentów i trzymały je w odpowiednim czasie. I im się bardzo dobrze żyje. Im, ich potomkom się fantastycznie żyje w polińskiej rzeczywistości. No, dlatego zastanów się, zanim powiesz, że bronisz polskiego munduru i że polski, tak jak te dwa cwaniaczki, jeden łowca zdrajców, a drugi Robert Pacyfikator. To, co oni, kurwa, gadają o Rosji i o tym wszystkim, że oni tutaj, kurwa, będą bronić Polski. Jakiej, kurwa, Polski? Polski nie ma. Polski nie ma, a jedynym gwarantem na to, że może odbudować się prawdziwa Polska niezależna, to jest Rosja. I tylko o ten kraj powinniśmy być oparci w obecnej sytuacji geopolitycznej, a nie o naszych okupantów zza wielkich mórz, jak śpiewał Witek, muzyk ulicy. Więc takich właśnie takie rzeczy, takie małe rzeczy wydają właśnie tych takich cwaniaków tego typu. Więc mnie czasem wystarczy posłuchać kogoś 5 minut i już wiem, kto to jest w obecnej sytuacji. Bo powie, czy tak jak pojechał jakiś tam Berkowicz do Kielc i tam robił i kupił sobie wiaderko majonezu kieleckiego, to wszystko jest, kurwa, to jest wszystko sranie nam w twarz po prostu. To jest wszystko plucie nam w twarz i robienie sobie jaj z naiwności. Więc przestańcie być, kurwa, naiwni, przestańcie wierzyć, przestańcie się wkręcać w te tematy, które, kurwa, oni wam podrzucają za każdym razem. Jak nie z tej strony, to z tej strony, jak nie przez takiego cwaniaka, to przez takiego cwaniaka. Trzeba myśleć samodzielnie i trzeba dochodzić do pewnych, tak jak już tłumaczyłem tą sytuację na granicy z Białorusią, z czego to wynika, że nikomu nie przeszkadzało wcześniej, jak przez granicę ukraińską, przecież tam też były bilety kupowane w ilościach, ten ktoś tym bilety tym kupował, tym takim czy innym kolorom skóry z różnych krańców świata, żeby oni przylatywali. I tu im nie przeszkadzało, że przechodzili przez granicę uroińską szeroką falą, a tutaj, kurwa, paru chłopocków przejdzie przez granicę, ugodzi jakiegoś tego i wielkie ajwaj. Zastanówcie się, kurwa, zastanówcie się, ludzie. Dobra, tyle moich przemyśleń. Pozdrawiam osoby myślące.